Pokój dobro?
Pokój i dobro.
Witamy Was.
Serdecznie.
A co? <laughs> O, proszę bardzo, jeszcze raz nawet, z gestem witamy Was.
Stać nas. <laughs> Witamy Was.
O, serdecznie. <laughs> Straszne.
Dobrze.
Słuchajcie, no właśnie.
Nie zazdroście nam takiego humoru.
No.
O.
To jest, czy to telefon ojca?
Nie, mój nie.
Słuchajcie, to ojciec to wam powie, jaki jest temat, bo zazdrości, a ja idę wyłączyć to coś.
A ja, to nie chodzi... A bo chodzi o to, zanim ojciec przyjdzie Leonard, że jest małżeństwo, no i żona ma przyjaciela. No i mąż tej żony, która ma przyjaciela, no pyta, jak to jest, bo w nim się rodzi pewna zazdrość. Zazdrość o żonę, że tak, to jest jeszcze od sprzed lat, prawda, istniejąca przyjaźń, no i teraz ten mąż no, mówi, czy z nim jest wszystko w porządku, skoro w nim się rodzi taka emocja, takie uczucie zazdrości, prawda, no bo jednak tutaj żona, która ślubowała mu miłość, wierność, uczciwość i właściwie mąż jest najważniejszą osobą teraz tutaj na ziemi dla żony, no a okazuje się, że ona dużo czasu, czy jakoś tak też może emocjonalnie zaangażowana w relację z tamtym swoim przyjacielem.
Ten przyjaciel jest od lat jeszcze, dodajmy, nie?
No i jak to właściwie rozstrzygnąć, nie? Czy on ma prawo być zazdrosny, czy nie?
No widzicie, to oczywiście my znowu to trochę mało wiemy, bo to są takie bardzo szczegółowe, natomiast jakieś światło byśmy rzucili na to. Ja myślę, że pierwszą rzeczą to jest, spróbujmy na to spojrzeć w ogóle jakby globalnie, to jest, no mąż i żona po ślubie stają się jednością.
Tak.
Stają się jednością i przyjaciel żony powinien stać się przyjacielem rodziny, domu.
Czy żony, czy męża, prawda?
Znaczy oczywiście, no przyjaciel jednego ze współmałżonków.
Jakkolwiek byśmy na to patrzyli, małżonków staje się przyjacielem rodziny.
Tak, no i teraz...
Zresztą to kiedyś nawet takie sformułowanie piękne, bo to czasami w starych filmach, że to jest przyjaciel naszej rodziny, prawda? Czy jest przyjaciółka naszej rodziny.
Tak. No, tak.
Nie? Nie męża, nie żony, ale przyjaciel rodziny.
I tu jest oczywiście całe zadanie ze strony tej osoby, która ma tego przyjaciela, tę przyjaciółkę, aby wprowadzić w życie małżonków, razem jakąś kolację, pożartujcie razem i tak dalej. Czyli no to jest jakby w ogóle pierwsza rzecz, nie? Pierwsza sprawa. I również jakaś otwartość ze strony właśnie tam współmałżonka na to, że no chce poznać, chce tego człowieka jakoś też no zaprosić do swojego serca, do domu, bo jest to osoba ważna dla mojej żony, dla mojego męża, nie? Także
Żeby się nie okazało, że oni się nagle Tak zamykają w tej relacji mąż-żona, że właściwie izolują się od jakichkolwiek innych relacji z jakimikolwiek innymi osobami, prawda?
Tak.
Bo to jest z kolei inna skrajność.
No i wtedy jest ogromny komfort, zobaczcie, nie? Kiedy przyjdź do nas kiedyś na kolację, a może wyjdziemy gdzieś razem i tak dalej. Czyli no bo sobie ciężko trochę wyobrazić, że żona mówi do męża, słuchaj, no to wiesz co, to ja z tym moim znajomym to wychodzimy dzisiaj do kina, a jutro idziemy na rowery, nie?
A ty posprzątaj.
A ty ta sytuacja no, wydaje się bardzo taka podejrzana
<laughs> Nie, nawet niedopuszczalna, wydawałoby się, nie?
i tyle w temacie. Natomiast, czyli przyjaciel jednego ze współmałżonków ma się stać przyjacielem rodziny. Druga sprawa to jest tego typu, że no, trzeba też przyjąć, że jeżeli powiedzmy no ktoś, no, w twoim przypadku, tak, no ten mężczyzna zna twoją żonę od lat, jeszcze wcześniej niż ty ją poznałeś, no to mają jakieś wspólne tematy, mają też ogromne zaufanie do siebie. No i możliwe, że czasami po prostu żona chce się wygadać jemu tak zwyczajnie, nie?
Albo on jej.
Albo on, no właśnie, albo on jej, bo to byłaby jeszcze w sumie najbezpieczniejsza sytuacja, nie?
Albo on jej, prawda? Bo to... No.
Że ona jakby dzieli z tobą serce, a on zwyczajnie ufa jej i chce się wygadać i no i nie do końca może ma takie zaufanie do ciebie. Natomiast no, trzeba by to wtedy dość dobrze poprowadzić. Może nawet troszeczkę powiedzieć mężowi, słuchaj, jest taka sprawa, on przeżywa jakąś trudność, chce pogadać, nie denerwuj się, czy mogę, ale cały czas pamiętaj, że dla ciebie najważniejszym mężczyzną jest twój mąż.
Tak.
I z drugiej strony mąż też, bo my tu mówimy teraz już bardzo i szczegółowo, i ogólnie jednocześnie, no mówię, no nie znając tej sytuacji. I mąż też musi jakby, no, jest potrzebne jakieś zaufanie tutaj i dojrzałość, że słuchaj, no chcesz pogadać, no to dobra, okej, przecież ci nie będę tego zabraniał. No ale też miejmy na uwadze to, że to ma być przyjaciel wspólny, to znaczy ta przyjaźń nie może mieć znamion wyłączności, tak, że ja tam nie dopuszczam innych współmałżonków, bo wtedy to uczucie zazdrości się będzie rodzić normalnie.
Tak.
Dlaczego?
No ja kiedyś takie piękne zdanie, zresztą kilka razy już to powtarzaliśmy tutaj, że prawdziwi przyjaciele siadają do stolika czteroosobowego. Prawda? Czyli prawdziwa miłość, prawdziwa przyjaźń, ona jest też otwarta. To dotyczy również małżeństwa. Prawda? Relacja małżeńska to nie jest relacja jakiejś, ona jest wyjątkowa, ale nie wyłączna. Tak bym powiedział, prawda? To nie może być tak, że ja teraz zakazuję współmałżonkowi jakichkolwiek innych kontaktów, rozmów, spotkań z jakimiś innymi osobami, bo to nie o to chodzi, prawda?
Natomiast to trzeba pamiętać też, że no tak jak mówię, taka wyłączna relacja, powiedzmy, nie wiem, żona, mąż zaczyna się spotykać z kimś, tak, żona się denerwuje i tak dalej, to pamiętaj, że jeżeli twoje postępowanie wpływa destrukcyjnie na to małżeństwo, nawet jeżeli ty jesteś przyjacielem tej żony i nagle mąż mówi, słuchaj, wiesz co, no ale No odpuść trochę, nie? Bo rozwalasz mi, to ty masz obowiązek odpuszczenia. No, trzeba mieć na uwadze, jakby już mówię do tych przyjaciół teraz, nie? Że no weźcie pod uwagę to, że czasami w małżeństwie się źle dzieje, no i nie możesz też po prostu jakby wyciągać jednej z tej stron, nie? Ty masz podprowadzać, żeby tam było dobrze, nie?
Tak, bo może się stać właśnie taka sytuacja, że ten przyjaciel stanie się tym dobrym, tym miłym, tym serdecznym, no i może uwieść.
Że ty nawet nie chcesz te... Tak. To jest raz, albo nawet niechcący.
No, niechcący, tak, bo
Żona, czy ta kobieta przerzuci pewne emocje, pewne swoje takie serce na ciebie i zacznie się tam w domu psuć i ty będziesz o wszystkim wiedział, bo ona już nie będzie chciała wychodzić do pogadania z mężem.
tak.
Oczywiście przy całej, teraz na pewno macie całą gamę rozmaitych sytuacji, które moglibyście powiedzieć, no dobrze, ale ja wiem, ale my też mówimy w tym momencie no bardzo ogólnie, no bo to pytanie było ogólne, więc trzeba szczegółowo.
Nie, no, po prostu trzeba znać granice, tak? Myślę, że to jest niezwykle ważne we wszystkich relacjach i miłości, i przyjaźni małżeńskich, i koleżeńskich. Trzeba stawiać granice i wiem, że pewnych granic nie mogę przekroczyć, tak?
No muszą być te granice.
Wiem, że nie mogę wchodzić w pewne sprawy małżonków. Wiem, że skoro jestem małżeństwem, to też sobie jestem w małżeństwie, to nie mogę, prawda, przekraczać pewnych granic.
Nie mogę budować jakichś wyłącznych relacji z kimś innym.
Tak, no, po prostu trzeba znać granice, trzeba zachować swoją tożsamość, kim jestem, do jakich relacji mnie zobowiązuje sakrament małżeństwa, prawda.
A z drugiej strony, jeżeli budzą się w tobie takie uczucia zazdrości wobec przyjaciela do żony, no to powiedz jej o tym i zobaczysz, na ile żona stara się, aby się to w tobie nie budziło, na ile da ci takie zapewnienie, poczucie bezpieczeństwa, ale nie deklaracją, a to nic takiego nie było, tylko na ile powie, dobrze, to w takim razie słuchaj, ja się troszeczkę mniej z nim będę spotykać, albo może spotkamy się razem, albo na przykład sobie pozwól, że po prostu przeżywa taką trudną sytuację, chciałbym z nim pogadać, ale rozumiem, więc chcę dać ci pewien komfort. Słuchaj, pójdę, pogadamy półtorej godziny, wracam do ciebie, pójdziemy gdzieś razem, na przykład na kolację dzisiaj, bo chcę z tobą być, nie? Także to też tak.
W każdym razie, jak widzicie, sprawa nie jest aż tak prosta, żeby w jednym zdaniu odpowiedzieć. Jest wiele, wiele spraw, wiele czynników, tak,
Dzięki w ogóle za zaufanie, bo przysyłacie nam bardzo trudne pytania, no na które, no tak jak mówię, no my...
ale bardzo trudne, ale bardzo ważne też, nie? Bo to myślę, że to jest problem wielu, wielu osób, no bo jak to teraz właśnie no podejść do tej sprawy, prawda?
No tak.
No bo no wiadomo, że zanim narzeczeni, czy tam, że tak powiem, chodzący ze sobą zawrą sakramentalny związek małżeński, oni wszyscy mają znajomych, kolegów, przyjaciół, przyjaciółki, prawda? I nagle co, odciąć się od tego wszystkiego? No właśnie.
No nie, to jest też pytanie, z jakiego powodu ta zazdrość się budzi, nie? No nie wiemy, nie? Nie wiemy, ile ona poświęca czasu, ile się znali, jaka jest twoja relacja z tym przyjacielem, czy to jest tylko przyjaciel żony, jeżeli to jest tylko przyjaciel żony, to tak nie może być.
Tak.
Ona musi go raz czy drugi zaprosić, ty musisz go poznać.
Znaczy musi stać się przyjacielem rodziny, tak? To nie może być, pewnie mają swoje sprawy, mają jakieś tematy, które są tylko ich, prawda?
No.
Ale to nie jest tak, że to jest jakaś obca osoba i
A jeżeli on przyjacielem rodziny staje się w ten sposób, że ty się z tym tak źle czujesz, no to żona powinna te relacje troszeczkę uporządkować.
uporządkować.
No. Pokój dobro.
Pokój i dobro.